Zadanie. Oblicz kąt wewnętrzny w pięciokącie foremnym. Narysujmy pięciokąt foremny i zrobimy nasze zadanie dwiema metodami. Mamy pięciokąt foremny i możemy taką figurę podzielić na trójkąty w różne sposoby. Jednym ze sposobów jest narysowanie dwóch przekątnych z jednego wierzchołka. No i mamy raz, dwa, trzy trójkąty. Ale wiemy, że w tym trójkącie mamy sto osiemdziesiąt stopni, tak? Wszystkie kąty dają nam tyle stopni. W tym trójkącie mamy też sto osiemdziesiąt stopni i w tym podobnie. No to wszystkie kąty tych trzech trójkątów są jednocześnie sumą kątów w pięciokącie foremnym. Więc jak sobie sto osiemdziesiąt wymnożymy przez trzy, no to mamy pięćset czterdzieści. I to jest suma wszystkich kątów w pięciokącie foremnym. Ale przecież wszystkie kąty są takie same, a tych samych kątów jest pięć sztuk. Więc te pięćset czterdzieści, jak sobie podzielimy na pięć równych części, no to wychodzi nam sto osiem stopni. No i to jest wynik do zadania kąt wewnętrzny w pięciokącie foremnym, to jest sto osiem stopni. Teraz yy, po napisaniu odpowiedzi, tak, kąt w pięciokącie foremnym wynosi sto osiem stopni, przejdźmy do metody drugiej, jeżeli chcesz, jesteś ciekawy, jak ona wygląda. Otóż narysujmy taki sam pięciokąt foremny i znowu możemy go podzielić na trójkąty. Ale jak to zrobić inaczej? Możemy ze środka naszego pięciokąta foremnego narysować, o właśnie, takie oto trójkąty. Jeżeli to był pięciokąt foremny, a to był środek naszej figury, no to chyba nie trudno zauważyć, że te wszystkie trójkąty będą takie same, będą dodatkowo równoramienne. No ale na razie skoncentrujmy się, że tutaj w środku mamy trzysta sześćdziesiąt stopni. Ale dlaczego dzielę trzysta sześćdziesiąt stopni na pięć? No bo przecież mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich samych kątów. No to jak podzielimy sobie to na pięć takich samych kątów, mamy tutaj siedemdziesiąt dwa, no i wszędzie mamy po siedemdziesiąt dwa stopnie. No a teraz zajmijmy się jednym takim trójkącikiem. Niech to będzie ten trójkąt na dole. Jest to trójkąt równoramienny, więc dość łatwo, mając kąt między ramionami, obliczyć kąty tutaj przy podstawie, bo wiemy, że te dwa kąty tutaj na dole są równe. Więc jeżeli w trójkącie, każdym trójkącie mamy sto osiemdziesiąt stopni i odejmiemy siedemdziesiąt dwa, czyli kąt między ramionami, to sto osiem stopni jest to suma tych dwóch kątów identycznych przy podstawie.
Więc sto osiem, jak podzielimy sobie na dwa, wychodzi nam pięćdziesiąt cztery. Czyli tu z prawej i z lewej mamy pięćdziesiąt cztery stopni. Chcemy obliczyć kąt wewnętrzny w pięciokącie foremnym. No to widzimy, że te pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt cztery będzie się powtarzało w każdym z takich trójkątów, no bo one przecież są przystające, czyli takie same. No i teraz widzimy, że dwa takie kąty, dwa razy pięćdziesiąt cztery stopni, tak, to jest sto osiem stopni. Więc widzimy ten kąt i ten to jest razem sto osiem stopni, więc mamy już wynik. Wprawne oko zauważy, że tutaj wystarczyło tylko od stu osiemdziesięciu odjąć siedemdziesiąt dwa i tu już był wynik naszego zadania. Ale wiem, że uczniowie na początku bardzo lubią tę sumę sto osiem dzielić na dwa, a za chwilę pomnożyć na dwa, co daje nam też dobry wynik.